Tell them to bring me my money.
Jeżeli chodzi o te liki. Dobra, jest. Tylko 4? Ale muzyczka dowolono, omg, czekaj. Czekaj, reklasyka. Chyba to mam takie ciche, czekaj. Trzeba to podgłośnić. O mój Boże. Okej, actually w to nie wierzę. Witam. Tutaj DFlow. Rozdział 4, sezon 5. I guess, nie mam pojęcia nawet, jak to określić. Ja jestem w szoku. Jedyne, co mam do powiedzenia, to...
Marzenia się spełniają.
Dobra, może najpierw zobaczmy sklep z przedmiotami. O kurde, nawet to tak zrobili. O mordo, przewrócili stary sklepik. W sensie stary, w sensie chodzi mi o wygląd. Oh my god, what the hell? <laughs> To jakaś to skórka. Taka pani misia, tylko taka ścieri, ale fajna, kurde. Dobra, ja się ten. Karnet bojowy, karnet, no to też. Pierwsza rzecz, no to co mamy? No to mamy tą rycerkę i szczerze, ona mi się nie podoba. To wygląda jak każdy prawie że typowy, każdy typowy skin na turnieje Fortnite'owe czy coś. Nie, za daleko. Emotka. To jest. Okej, to jest kinda cool, to jest kinda cool. Teraz mamy lodzika i najlepsza skórka z całego karnetu. No patrz na tego bananka, no. No świetnie wygląda ten skin. O kurde, a tutaj jak... Ja dosłownie chciałem kupić tą lotnię, a widzę, że teraz jest w karnecie, tylko że odświeżona. A, Puma Renegatka, czyli połączenie Pumci i Renegatki. Okej, kinda nice, kinda nice. Emotka. Śpiący dom. <laughs> I usnęła. W sensie Omega Rock to jest Afaktika. O, też jest o mój god, a to jest fajne. Ale mechaniczny smok. Do trzeciego... Kurde, Faktiko, ten karnet trwa tylko miesiąc, kurde. Aha, czyli będzie można ją edytować pod różnymi względami. Mogę sobie praktycznie galaksję zrobić. Dalej w to nie dowierzam, nie? Dalej nie dowierzam, że wróciliśmy. Dobra. To był karnet. Teraz zobaczmy mapę.
Oh my god, what the hell? Są ścinki, ale dosłownie jesteśmy na wyspie startowej. O mój Boże, stara mapa. Czekaj, coś mi tu... Nie. O mój Boże. Jak ja za tym tęsknię. O mój... Oh my god. Oh my god. Jest lepki lasek, jest wszystko. Jest wszystko. Dobra, zaraz, zaraz. Jest tutaj golf. Ja się poryczę. O Boże, albo tutaj się... Wiecie co, tutaj polecimy? Ja naprawdę nie mogę w to uwierzyć. Fuck. Wózki sklepowe, jeju. Actually nie wierzę. Actually... O mój Boże. O mój Boże. Ja dosłownie... Ej, poryczę się. Actually się poryczę. Poryczę się. Wróciliśmy. W sensie, ja wiem, że to tylko jest na ten sezon, ale jestem wesoły. I'm happy. To jest pierwszy raz. Dobra, może nie pierwszy. Ale to jest jeden z tych momentów od dawna w Fortnite, kiedy I'm actually happy. Wszystko, wszystko. To wróciło. Ja wiem, że to jest tylko na miesiąc. Ale still. Poryczę się, no. <laughs> O mój Boże. Ja zawsze robiłem tak, ja się już pochwalę tutaj. Że robiłem tak o, ziup i wskakiwałem tutaj. A, stary dźwięk. Starego dźwięku nie ma przy tych efektach. Ale tak właśnie no zrzuty jeszcze powróciły, no poryczę się, no. Dobra, jedziemy, bo ja miałem tutaj pokazać właśnie, gdzie ja latałem, gdzie... O, a jeszcze pytanie. Czuję się oszukany w tym momencie, bo praktycznie od rana, praktycznie od wczoraj są leaki na Facebooku i wszędzie. I było O cholera. Było powiedziane, że strzelba pompka. Nie wierzę. Oh my god, what the hell? Nie, mój wózek. Ale wracając. Było napisane, że print i wspinanie będzie wyłączone. I dosłownie będzie stary Fortnite. No to halo. Co to za scam? Ale wracając, ja dosłownie od praktycznie... Dzisiaj jest piątek. Praktycznie od środy walczę z leakami, bo już wszystko było wylikowane. Ja walczę praktycznie od środy ze spoilerami, nie? I nawet u mnie w klasie chłopaki u mnie nie mogli uznać to, że może ktoś nie chce sobie z tego wszystkiego spoilerować. I dosłownie nawet u mnie w klasie po prostu walili spoilerami, nawet chłopaki grali. Ale na szczęście no nie zaspoilerowałem sobie nic, z czego jestem szczęśliwy, bo ja dosłownie w oczach mam łzy szczęścia, radości. A właśnie, jeszcze słyszałem, że niby turbo budowanie jest wyłączone, więc uwaga, test.
No niezły skamik. Oj, cholera. O, lipka.
Cholipka.
Dobra, jest. <gasps> Beczka! A właśnie. Bo słyszałem jeszcze jedną plotkę, że niby double pompa wróciła.
He was special.
To nie da... O mój Boże. Automaty. Na macy. Tak, bo kiedyś były automaty na macy. I to wróciło. O mój Boże. I'm so happy. W sensie, nie jestem happy, bo była informacja, że będzie double pompa. Była informacja, że zostanie wyłączone szybkie budowanie. W sensie te... No. Łe? Okej, mogę popychać mu wózek, okej. Nie no, halo, gdzie jest tactical? No halo, no wszystko wróciło, to też tactical musi wrócić. Nie no, ale gdzie tactical? No halo, panowie. Ktoś ewidentnie oszukał nas, jeżeli chodzi o te leaki. Ladies and gentlemen, we got this. Nie to wziąłem. Chodź, tactical, chodź, chodź, chodź. Witaj w domu, przyjacielu. Ej, no guys, ja się poryczę, naprawdę. Ja jestem szczęśliwy. Jestem szczęśliwy. Ja dawno tak szczęśliwy nie byłem w Fortnite, naprawdę. To tak bardzo, bardzo szczęśliwy, bo słuchajcie, ja zawsze mam fun przy Fortnite. Ale no to, co Epic teraz zrobiło, to mnie zaskoczyli, naprawdę. Co? Automaty. Disco bomby, okej, kontencik będzie robiony. W sensie pomyślałem sobie, że ej, skoro wrócił stary Fortnite, to czemu sobie kontentu nie porobić, bo będą odcinki i tak dalej, może będę miał więcej wyświetleń. Ale nie wiem, zobaczymy, no, zobaczymy, w sensie mam taki plan. Jak słyszysz ten dźwięk, to wiedz, że szczelina na wynos jest używana. O mój Boże, ten dźwięk. Lepki lasek. Durburger, mordo. Krzak też mam, więc raczej... A właśnie, może go nałożę w końcu. Bo tak latam z tym krzakiem. Może go w końcu nałożę. O, cholera. Aha. Dobra. Kolega widać, że się niczego nie nauczył. Ciekawe, czy powróciły pułapki, w sensie w teorii, idąc tą logiką, że to jest OG sezon. O, <laughs> fort kieszonkowy tam widziałem. Oh my god. Tak, są pułapki, a przynajmniej jest launchpad.
Nowy sezon, nowy ja. Dobra, lepki lasek odwiedzony, czyli ta strefa mapy odwiedzona. Może polećmy na... Może na sklepową w sumie. W sensie wróć, tutaj polecimy, bo chcę coś sprawdzić. Nie, niestety nie ma tego, o czym myślałem, że będzie. Chyba na wynos. O to...
You fucking bitch, why you bully me?
No to te biara z lobby. <laughs> Siema. Wracając, bo. Tutaj kiedyś w tej miejscówce, to tutaj teraz jestem, oraz w tamtej, gdzie byliśmy mecz temu, pamiętam, że w tych miejscach grała tutaj muzyczka, która potem została wykorzystana do misji tygodniowych w sezonie szóstym rozdziału pierwszego. Ale dobra, skoro tutaj jestem, to może też zajdę tam, bo <laughs> pamiętam, że jak był sezon piąty rozdziału pierwszego, to ja pobiegłem, znaczy poleciałem od razu tutaj, dosłownie po prostu poleciałem na tą miejscówkę. Była tutaj niedaleko gdzieś wyrwa gdzieś w tych okolicach i właśnie do niej wjechałem i takie miałem takie, co jest? W ogóle nie wiedziałem, o co chodzi, takie no, zaskoczony byłem, no. Kurde, też to były czasy, no. O, jest wózek golfowy, nice. To wiadomo, czym pojedziemy.
U nas najlepsza muzyka bez przerw. Poza chwilami takimi jak ta, kiedy was zagaduję. Ale już się wyłączam.
Okej, tak, czyli w sumie, bo subskrybuję takiego youtubera, nazywa się Sinsix? Sinex? Jakoś tak, no tutaj wyświetli się akurat jego nazwa na ekranie. I w sumie dość, w sumie ciekawą rzecz zapodał, bo niby w teorii miało być sprint, wspinaczka i tak dalej, miały być wyłączone. A co z pływaniem? To jest w sumie ciekawe pytanie, na które zaraz odpowiem. Zobaczmy. What happened if I touch the water?
Tu nic nie ma. Okej, budować nie mogę. Aha.